Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Czas na szybką wrzutkę, czyli materiał poświęcony jednej wybranej spółce. I co dzisiaj zobaczymy? Tak chodziło mi po głowie, co dzisiaj mogę przygotować i co ewentualnie może mi podsunąć pomysł na spółkę, którą warto wziąć pod lupę na naszej szybkiej wrzutce, i padło na jedną wyjątkową, wręcz można powiedzieć perełkę. No dobra, ale dość żartów, bo perełki wiemy, że zdarzają się z każdej strony. I właśnie, jeżeli taka perełka Cię interesuje, to na pewno warto pozostać, kliknąć dzwoneczek oraz subskrypcję, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś swoje perełki, to koniecznie podziel się nimi w komentarzu oraz daj znać, dokąd według Ciebie będzie zmierzał rynek w tym tygodniu, bo jak wiemy, to będzie bardzo, ale to bardzo ciekawy tydzień, bo to nie tylko wizyta Bidena w Polsce, nie tylko rocznica, wiemy czego, dodatkowo również poznamy protokół z posiedzenia FOMC, czy też PKB ze Stanów Zjednoczonych, czyli jednym słowem rynki nudzić się nie będą, a dodatkowo w poniedziałek mamy sesję bez Stanów Zjednoczonych, co wiadomo dobitnie odbije się również na GPW. Czyli już nie przedłużając, pokażmy tą perełkę, co tam ciekawego się dzieje w tym momencie na rynku, co przykuło moją uwagę. Jak wiemy, perełki mogą występować z dwóch stron, czy to perełki wzrostowe, czy to perełki spadkowe i dzisiaj mamy taką piękną perełkę spadkową, która leci i nie może się zatrzymać. Mamy spółkę z mWIG40, która zaliczyła największy spadek w ciągu ostatniego miesiąca, wynoszący dokładnie minus 9,22%. Tak więc dzisiaj gwiazdą naszego spotkania będzie, myślę, raczej doskonale wszystkim znana spółka COMARCH, która jest po dosyć konkretnej przecenie, czyli czas zwrócić swoją uwagę właśnie na tą spółkę i zastanowić się, dokąd to wszystko na niej zmierza. Tak więc przechodzimy na wykres, odpalamy TradingView i popatrzmy, co tam ciekawego się na Comarchu w tym momencie dzieje. Jeżeli chodzi o najbliższe ważne momenty dla spółki, to na pewno będzie to publikacja raportu, bo zbliża się wielkimi krokami raport za czwarty kwartał. Będzie on dostępny 1 marca. Z fundamentalnych wskaźników dla wszystkich fanów fundamentów to CWK 0,99, CZ 11,27 i jak na spółkę tego sektora to nie jest aż tak źle. Spółka również od lat wypłaca regularnie dywidendę i to też może być dosyć ciekawe dla co po niektórych inwestorów, którzy lubią tego typu spółki. Spółka, jak widzimy, dosyć konkretnie się przeceniła, ale również jest po sporym odbiciu i to łatwo możemy sobie zmierzyć, że od dołka na jesieni do swojego wybicia dała zarobić inwestorom 33%. No i zastanówmy się teraz nad scenariuszami. Przypominam, że obserwujemy walor w interwale tygodniowym. Rok wstecz widzimy, ten wykres jest cofnięty. Interesuje nas średni termin i pamiętaj, że dzielę się w tym nagraniu swoją prywatną opinią, tak więc nie są to żadne porady. Jeżeli chodzi o obecny sentyment, jaki jest na Comarchu, no to widzimy, że spadki przyspieszają, zresztą nie ma się co dziwić, bo z tego układu dobitnie to wynikało. Dodatkowo po tym wybiciu pokonsolidowaliśmy 3 tygodnie i jak widzieliśmy, nie byliśmy w stanie przebić tej ściany oporu, którą też ewidentnie tutaj widzimy i znajduje się ona w okolicach 180 zł. I zresztą jak sobie zmierzymy ten spadek od szczytu do obecnego poziomu cenowego, no to już on wynosi 16%. No i raczej nie brakuje inwestorów, którzy ewentualnie na tym szczycie mogli pozostać na dłużej. To, co tutaj na pewno widzimy i co łatwo jest również dostrzec, to przede wszystkim, że spółka wybiła też istotny poziom wsparcia, który znajdował się w tym miejscu i widzimy, że potwierdziła w ten sposób słabość i gotowość do kontynuacji fazy spadkowej, co jak najbardziej w tym momencie nastąpiło i to wybicie było kontynuowane 2 tygodnie z rzędu, czyli skoro tak skutecznie przez te kilka tygodni, jak ja to mówię, pukają do bram, w końcu ktoś im musi otworzyć, czy to w jedną, czy to w drugą stronę i jak widzimy tutaj jednak na korzyść podaży, która zalała oczywiście, rozjeżdżając ten poziom wsparcia COMARCH i jak widzimy wyprzedaż przyspieszyła. Dodatkowo jesteśmy w bardzo fajnym i ciekawym momencie, bo jesteśmy już blisko poziomu wsparcia, czyli pytanie, czy będą w stanie w ogóle go uszanować. Czyli w ten moment, w którym obecnie się znajdujemy i te okolice około 150 zł, jest to ważna psychologiczna strefa. Pytanie, czy będzie to poziom wsparcia na tyle istotny dla spółki, że jednak go uszanują. To już pytanie do Ciebie, możesz dać znać w komentarzu, co o tym sądzisz, bo jakby nie było, poziom jest dosyć ciekawy. Chociaż osobiście bardziej mnie interesuje to, jakbyśmy już czekali na przykład jakichś negatywnych newsów płynących ze świata, coś, co by nam przeceniło dosyć konkretnie i znacząco rynek, no to taki poziom retestu do ewentualnie takich poziomów, no byłby dosyć apetyczny. To bym nie mówię, że nie i na pewno wtedy COMARCH powinien przykuć naszą uwagę, ale od dzisiejszych cen wiązałoby się to jeszcze z przeceną na Comarchu sięgającą nawet okolic jeszcze 10% w dół, jeżeli w ogóle do tego dojdzie. Bo jeżeli uszanują ten poziom wsparcia, to o co ewentualnie w tym scenariuszu moglibyśmy liczyć? To wiadomo, że oddech wtedy może mieć miejsce po raz kolejny, retestując już teraz nie poziom wsparcia, tylko poziom oporu w okolicach właśnie tej strefy i dopóki tego nie przebiją, nie ma co myśleć o jakimś większym poziomie. No teraz wiadomo, wyniki przed nami 1 marca. Pytanie, czy będą one zaskakujące dla rynku, bo najważniejsze będą jak zawsze oczekiwania. Wiem, że raport może być wręcz przepiękny, rewelacyjny, ale jeżeli nie spełnia oczekiwań, no to wiadomo, jak to się kończy na rynku. Przerabialiśmy już to setki, jak nie tysiące razy i wiadomo, że te oczekiwania są najbardziej istotne pod kątem rozgrywania spółek i sentymenty jest na spółce właśnie w momencie, kiedy te raporty pojawiają się na rynku, czy to nawet szacunki. Tak więc tutaj na pewno warto być czujnym. Spółka wygląda dosyć ciekawie i dosyć ciekawie się przecenia, tak więc po prostu ja osobiście wolę sobie poczekać, aż zleci to, gdzie ma zlecieć, bo jakby nie było z tych poziomów cenowych jeszcze daleka droga do osiągnięcia jakichś poziomów minimalnych, co oczywiście Wcale nie musi się wydarzyć, bo gdy będą szanować po drodze te dwa najważniejsze jak dla mnie wsparcia, no to wiadomo, że ewentualne jakieś próby odwrotu i oddechu na rynku mogą mieć miejsce. Ja jestem bardzo ciekawy Twojej opinii, co sądzisz o Comarchu. Czy warto jest w tym momencie już zwracać uwagę na tą spółkę i śledzić, co ciekawego będzie się tutaj działo, czy jednak spółka zleci i to dosyć konkretnie, dosyć nisko i zobaczymy właśnie ten minimalny poziom wsparcia i dopiero tutaj będziemy ewentualnie szukać jakiegoś ruchu powrotnego, tak żeby jakiś szybki skalp z tego rynku można było na Comarchu zebrać. Daj znać, co o tym sądzisz, podrzuć jakieś swoje perełki w komentarzu. Ja pozdrawiam Cię serdecznie. W tym tygodniu już na przeglądzie krypto zapowiedziałem, że najprawdopodobniej zobaczymy aktualizację na Ethereum, ale chciałbym ją przeprowadzić po FOMC, tak więc na pewno to będzie albo czwartek, albo piątek, tak więc wtedy ewentualnie Ethereum sobie zaktualizujemy, ale jeszcze jakiś materiał na pewno wleci w tym tygodniu tutaj na drugim kanale, tak więc tym bardziej warto subskrybować, lajkować, również komentować, tak żeby oczywiście kanał mógł żyć i się rozwijać. I pozdrawiam Cię serdecznie. Zostaw hashtag COMARCH w komentarzu, tak żeby każdy mógł wiedzieć, o czym jest mowa w tym nagraniu. Trzymaj się, hej.